Jak zawsze zapomnieli postawić podłogi. <laughs> E, witajcie kochani, z tej strony Kubson i powracamy. Giń, królik! Powracamy do The Forest. Dużo aktualizacji, dużo rzeczy się pozmieniało, dużo domków na drzewie się powstawiało. I tak, yeah! E, chodźmy sobie troszkę tutaj po... obczajać. <gasps> Hono, bo to zbroja! Moja... O, o, o jest. Moja zbroja! Uwaga, uwaga. Fuck yeah! Zawsze chciałem nosić skórę lizarda na rękach. Myślałem, że mogę na, na niego wejść tak jak na rekiny. Głupie mewy. Jeżeli cię... A A W locie, suko. Czekajcie, bo to jest śmieszna rzecz jedna. God damn it, już to naprawili. Wcześniej nasza postać, nasz cień, <laughs> miała dziurki w oczach. Wiecie, co mi się wtedy przypomina? Nie, nie wiem, czy, czy żeście mogli, to znaczy mieli okazję coś takiego oglądać, taki film, horror, który się nazywał Smakosz. Ej, Kubson, o co chodziło w Smakosz? W Smakoszu chodziło o to, że ten potworek taki, który był smakoszem, musiał jeść takie organy, które mu, że tak powiem, zanikały albo coś w tym stylu. I, i właśnie zjadł jednemu gościowi oczy. I było takie ujęcie, jak on właśnie nie miał tutaj, wiecie, oczu tak no na, na, na wylot, no nie. <laughs> I tak mi... Tak. What the fuck? Namiot tutaj z dzidą? Z dzidą w bidą? Kto się zmieścił w taki mały śpiwór? God damn it. Czemu tak, taka brzydka tekstura jesteś? Idź do swoich przyjaciół, do żółwia. Oh, sorry. Następny rekin. Jeszcze jeden. Co się z wami dzieje? <gasps> No! No fucking no. Czy wy sobie jaja ze, ze mnie robicie? No, god damn it. A żryj to. Żryj baton. Pij kole. Jedz to wszystko. Kubson, źle, źle robisz. Źle robisz. It is, nie, jak to była ta piosenka? Yy, This is sky full of lighters. Oh yeah. Znalazłem pasażerów. Co tutaj się stało? Chyba komuś było, było czegoś mało. Pieruny tu walo. Czekajcie, bo ja mam lepszą siekierkę, ja mam lepszą siekierę. Get out of here. Nie, nie wiem, czy, czy, czy ja idę dobrze, ale get out of here. Idę zbudować domek na drzewie, to jest nasz dzisiejszy cel po prostu. To jest nasz cel. E, witam!
O nie! O nie! Proszę pana, ząb ci wypadł? Kurde! A, idę od was, co tutaj się z wami będę bawił. Nie macie się z kimś bawić? Ała, to się bawcie między sobą! Pewne rzeczy nie poszły po, po naszej myśli. Mm, widzę, że tutaj umieramy, bo zbyt dużo żeśmy zjedli. Antybiotyk sobie weź. Alkohol to jest, Boże, antybiotyki miałeś. E, żeśmy się troszkę za, za bardzo chcieli bawić z naszymi e, kolegami, którzy niestety chętni do zabawy jednak nie byli. Dlatego zajmiemy się swoimi rzeczami i pójdziemy zrobić domek na drzewie. Ban, ban! Ban, ban! Ban, ban, come here! Come here, ban! Fuck you, ban. Ban. O ludzie. Ale se zrobimy domek, będziemy mieli taki piękny widok. Czym to się brało? B to się brało. Dawaj mnie domek na, na drzewie. O, Treehouse czy Alpine Treehouse? Tutaj ile jest potrzebne? pięćdziesiąt dziewięć, tutaj trzydzieści jeden. No to chyba to weźmiemy. To chyba to. Odwróć, no coś się nie, nie, nie chce się zrobić. To może nie, nie, nie takie drzewo. O, jest, jest, jest. Dobrze. Dobrze. I można w końcu usuwać nasze, nasze nieudane, wstawione rzeczy. E, witam. Ja tutaj sobie tylko odcinam drzewo, proszę ode mnie wypierdzielać autentycznie. Dobrze, co za creeper, jak ty chodzisz w ogóle? Jak dobrze, że, że to drzewo się w tą stronę zrobiło, jak dobrze, że... Tylko żebyś mi tam nie spadło drzewo. Bardzo dobre drzewo to było. Bardzo dobre drzewo. Przepraszam, co pan tutaj robi? Agresywny jeszcze pan jest. Proszę ode mnie wypierdzielać uprzejmie. Idę, ja, ja sobie ścinam elegancko, kulturalnie drzewo, a ten, proszę państwa, tutaj mi przychodzi i będzie tutaj zaraz jeszcze robił jakieś, nie wiem, wywody, bo, bo się na niego spojrzałem. Jesteś brudas, to dlatego się tak dziwnie patrzyłem, przepraszam. A Jezus. Znowu wy, znowu wy, znowu ty, to ty, znowu ty. I kielem cię! I kielem! I... Zęby mu wypadają, autentycznie.
I co ty na to? Dokładnie, uciekaj. Uciekaj, suko. Głowa mi ucieka. Oprócz... Ojej, następne te jeszcze przyszły. God damn it. Gołodupiec. <laughs> Not anymore. <laughs> Te jakieś creepery. Idę się umyć, bo, no bo śmierdzę trochę. Śmierdzę wami. Uwaga, idziemy się umyć. O, już, już się żeśmy umyli. Bardzo dobrze. Ile mam tych głów, nóg, Boże. Zjedz baton, zjedz baton. Trochę mało ci tu daje energii, ale zjedz baton. Dokładnie tak, dokładnie tak. Cofaj się, suko. Cofaj się. Back off! Back off! Back off! Back off! Gdzie ty masz w ogóle vaginę? Nie masz, suko. Za to zginiesz. Kara, myślałem, że sobie coś wiesz. No czegoś ta takiego to jeszcze nie, nie widziałem. <gasps> Przyjaciele! Nope, jednak nie. Wróg mojego wroga jest moim przyjacielem. Gówno prawda. Jest ich tylko coraz więcej. O! E, w, przypierdolić ci skopa? A skopa byś nie chciał? To... Wow, ty, the power of Hulk. To masz. Trz. Trz. No, not gonna work. Dawaj mi moją siekierę. Come on. Co come at me, bro. Come at me, come at me. I leżeć na tej ziemi. I leżeć. Wy wcale nie jesteście tacy straszni. Zęba zgubiłeś. <laughs> Trz, trz. Oh yeah. Cholera. Cholera. Musimy zdążyć przed zachodem słońca. Gdzie ja to drzewo ściąłem? God damn it, zgubiłem jedną palę. Zgubiłem jednego loga. Jednego loga. Jest, tutaj się ukryłeś. A, zajebiście, mogę sobie zapisać grę? W końcu? Jaki piękny widok. <laughs> Mówiłem wam, że to będzie dobra miejscowa na domek. Okej, kochani, tutaj się będziemy żegnać. Save'y są, tak więc powracamy z The Forest na kanale. Będziemy się bawić, będziemy czerpać fun z tej super gry i do zobaczenia, trzymajcie się, na razie. Peace, yo!